Dzień dobry. Do porannej kawki o nowej godzinie nowe Audi A4 Avant zbliża się wielkimi krokami, a także Renault 4 Van oraz flagowy pick-up Ford Ranger Raptor. Zaczynamy. Audi zdradziło, że ma w planach nie tylko rychłe wprowadzenie następnej generacji modelu A4, ale także zapełni swoją gamę wyczynowym modelem z dopiskiem RS z napędem na 4 koła oraz wariantem elektrycznym. Auto będzie powstawać na dwóch wersjach platformy podłogowej. Jedna z nich zostanie przystosowana do samochodów hybrydowych, a druga do czysto elektrycznych. Kolejna generacja Audi A4 ma trafić do sprzedaży w 2023 roku zarówno jako Avant i sedan. Kilkukrotnie zakamuflowane prototypy zostały przyłapane podczas testów na drogach publicznych. Wszystko wskazuje na to, że stylistyka samochodu zostanie zaostrzona, a nowe A4 Avant będzie naprawdę wyglądać jak mniejszy brat RS6. Pojawią się zadziorne linie karoserii, wydatne błotniki i charakterny przedni pas ze smukłymi reflektorami oraz szeroką atrapą chłodnicy. Nowe Audi A4 oferować będzie gamę ulepszonych silników benzynowych i wysokoprężnych wspomaganych układem Mild Hybrid oraz Plug-in Hybrid. Elektryfikacja obejmie także model RS4 Avant, który choć zachowa benzyniaka V6 z podwójnym turbodładowaniem, to otrzyma także wspomaganie elektryczne, które podniesie jego moc do ponad 450 koni. Równolegle opracowywane jest także elektryczne Audi A4 e-tron, które ma rzucić wyzwanie Tesli Model 3 i nowo zaprezentowanemu BMW i4. Platforma podłogowa PPE, która zostanie użyta do budowy tego modelu, będzie używana także przez nadchodzące Audi Q6 e-tron oraz elektryczną wersję Porsche Macan, a także Audi A6 e-tron. W ofercie ma znajdować się wersja z jednym oraz dwoma silnikami elektrycznymi realizującymi napęd na 4 koła. Samochód ma zadebiutować w 2024 roku. Zwieńczeniem elektrycznej gamy Audi A4 ma być model RS Performance z działu Audi Sport osiągający do 470 koni. Spośród wielu pojazdów opracowywanych przez Audi w całej swojej historii niewiele ma aurę legendy, którą wciąż zachowuje nieśmiertelne Quattro. Jest pamiętany zarówno jako pierwszy samochód napędem na cztery koła, który brał udział w rajdowych mistrzostwach świata, ale także za liczne zwycięstwa w zawodach. Teraz marka z Ingolstadt postanowiła oddać hołd temu modelowi długo oczekiwanym prototypem o nazwie S1 e-tron Quattro Hoonitron. Jest to w 100% elektryczny model, który został stworzony specjalnie dla Kena Blocka, słynącego z Gymkhany. W tej chwili producent nie podał danych tego samochodu, ale prawdopodobnie moc przekracza 1000 koni mechanicznych. Audi A1 e-tron Quattro Hoonitron jest inspirowany wersją oryginalnego Quattro Pikes Peak. W całości wykonany jest z włókna węglowego i na każdej osi ma jeden silnik elektryczny. To jednocześnie piękny hołd dla przeszłości marki, a także żywy dowód na to, że w nadchodzących latach samochody sportowe będą się stopniowo elektryzować. Audi potwierdziło w ostatnim czasie, że model TT zostanie przekształcony w elektryka. Dołączy do tego trendu także R8 oraz Audi A5 Coupe. Ambitny francuski plan elektryfikacji gamy Renault jest już w toku, a jego pierwszym dzieckiem jest elektryczny Megane E-Tech. Wkrótce dołączy do niego także Renault 5, SUV Forever oraz wariant pojazdu użytkowego inspirowany Renault 4 Fourgonnette, produkowanym w latach 1965-1992. O tym ostatnim można się było dowiedzieć od Renault dzięki zwiastunowi, który pojawił się w sieci. Choć pokazuje jedynie linię sylwetki samochodu, to graficy poradzili sobie ze stworzeniem wizualizacji prezentującej prawdopodobny wygląd samochodu. W pełni elektryczny model uzupełni gamę pojazdów użytkowych Renault, plasując się poniżej większego Kangoo E-Tech.
Oczekuje się, że będzie dzielić platformę podłogową CMF BEV i wiele innych komponentów ze swoim bratem SUV-a. W przeciwieństwie do nowych lekkich samochodów dostawczych, które integrują dużą przestrzeń ładunkową z aerodynamiczną bryłą, auto otrzyma z tyłu otwierane na boki drzwi, które są najczęstszym rozwiązaniem w furgonach. Jest również prawdopodobne, że auto z zewnątrz cechować się będzie większym prześwitem i plastikowymi okładzinami w dolnych partiach karoserii. Pod podłogą znajdzie się zestaw akumulatorów wyposażonych w technologię niklu, manganu i kobaltu. To obniży koszt pojazdu elektrycznego. W sieci pojawiło się kilka wizualizacji prezentujących nadchodzącą flagową wersję Forda Rangera z dopiskiem Raptor. Jest na niego jeszcze odrobinę za wcześnie, gdyż dopiero kurz zdążył opaść po premierze nowej generacji pick-upa. Stylistyka nowego Rangera nawiązuje do najnowszej generacji modelu Maverick oraz F-150. W wariancie Raptor zainstalowane zostaną nowe zderzaki, przednie i tylne z większymi wlotami powietrza oraz masywną atrapą chłodnicy z napisem Ford. Trapezoidalny stalowy zderzak ma ulepszone kąty natarcia, zmiany z tyłu obejmą szersze błotniki i podwójny wydech. Jednym z najważniejszych ulepszeń Rangera nowej generacji jest całkowicie nowe wnętrze. Na desce rozdzielczej znalazł się wyświetlacz systemu multimedialnego ulokowany w pozycji portretowej o przekątnej ponad 12 cali z interfejsem Sync 4. Wyróżnikiem wersji Raptor są dodatkowo sportowe fotele Recaro z niebieskimi przeszyciami, sportowa kierownica i mnóstwo emblematów Raptor. Napęd będzie pochodził z rodziny silników V6 EcoBoost. Prawdopodobnymi kandydatami jest jednostka 2,7 litra z podwójnym turboładowaniem z Bronco lub 3-litrowa jednostka V6 z Explorera. Ta ostatnia generuje 400 koni i 415 Nm momentu obrotowego. Samochód zmierzy się na rynku z Jeepem Gladiator Rubicon, Chevroletem Colorado ZR2, Toyotą Tacomą TRD Pro. Chiński producent samochodów premium NIO zaprezentował najnowszy model, czyli kompaktowy luksusowy sedan o nazwie ET5, który dołączy tym samym do większego ET7 i ma być odpowiedzią na Tesla Model 3 oraz BMW i4. NIO ET5 w dużej mierze czerpie z większego brata, m.in. wnętrze samochodu. Nowy samochód jest elegancką i świetnie wyglądającą konstrukcją o czystych, minimalistycznych liniach zewnętrznych oraz niskim współczynniku oporu powietrza. ET5 mierzy na długość 4,8 metra przy rozstawie osi wynoszącym 2,8 metra. Oznacza to, że na papierze ma nieco więcej miejsca niż wspomniana Tesla. Nowy elektryczny model napędzany jest dwoma silnikami elektrycznymi o mocy 150 kW z przodu oraz 210 kW z tyłu, które łącznie wytwarzają, przeliczając, 480 koni i 700 Nm momentu obrotowego. Według producenta ET5 robi setkę w 4,3 sekundy. Na jednym ładowaniu przejedzie ponad 550 km ze standardowym akumulatorem o pojemności 75 kWh oraz w wersji z baterią 100 kWh ponad 700 km. Akumulator dalekiego zasięgu o pojemności 150 kWh pozwoli na przejechanie ponad 1000 km na jednym ładowaniu. Innymi ważnymi funkcjami samochodu jest NIO Autonomous Driving, a także NIO Aquila Super Sensing oraz NIO Adam Super Computing, które według chińskiego producenta pozwolą stopniowo uzyskać w pełni autonomiczną jazdę na autostradach oraz w miastach. Minimalistyczne wnętrze samochodu obejmuje zestaw wskaźników HDR o przekątnej ponad 10 cali oraz duży ekran w stylu tabletu na konsoli środkowej. Jest także panoramiczny cyfrowy kokpit z technologią rozszerzonej rzeczywistości.
Toyota Land Cruiser doczekała się niedawno modelu 300, który zapewne jest teraz marzeniem dla wielu fanatyków tej serii. Nie można jednak zapominać o poprzedniej generacji z dopiskiem 200, która wciąż ma ogromną lojalną rzeszę fanów. Rosyjski specjalista tuningowy Khan International zaprezentował Land Cruisera 200 Expedition, czyli specjalny terenowy pakiet tuningowy. Moskiewska firma działająca na rynku wtórnym specjalizuje się w tworzeniu sportowych pakietów nadwozia do modeli Toyoty i Lexusa. Zestaw Expedition został zaprojektowany, aby przekazać ducha przygody Land Cruisera, poprawiając jednocześnie i tak doskonałe możliwości terenowe samochodu. Przeprojektowane panele nadwozia oparte na ostatnim liftingu modelu sprawiają, że wygląda on poważniej i nowocześniej. Z przodu zamontowano zderzak terenowy z osłoną chłodnicy oraz ochronnymi plastikowymi elementami i paskiem świetlnym LED. Maska posiada dodatkowy wlot powietrza, a w rejonach błotników zainstalowano specjalne poszerzenia zakrywające masywne terenowe opony. Jest także obowiązkowy snorkel. Z tyłu znajduje się pełnowymiarowe koło zapasowe oraz nowy zderzak z plastikową okładziną. Pakiet uzupełnia pomarańczowy kolor nadwozia, kontrastujący z czarnym dachem, pakietem stylistycznym i felgami. Dzięki za dzisiaj, zobaczcie poprzednie odcinki na poboczu z zeszłego tygodnia, no a dzisiaj wieczorem publikujemy nowy odcinek jazdy próbne. Do zobaczenia następnego dnia.